Kupiliśmy z dzieciakiem używanego Zippa, yy, pojemność sto dziesięć w automacie. Yy, tak czułem coś, że, yy, że może być coś nie tego z tym motorkiem. Yy, pierwsze co, yy, w pierwszy dzień chłopak pojeździł trochę i później motor odpalał normalnie, po dodaniu gazu gaz po prostu nie chciał jechać. Trzeba było wyczyścić gaźnik, bo był zasyfiony. W filtrze też były jakieś paprochy wewnątrz, także nie wiem, nie wiem co tam się działo z tym. W każdym bądź razie po oczyszczeniu gaźniku było wszystko ok. Następnego dnia trzeba było <clears throat> naprawić zawieszenie, bo się okazało, że tuleja jest wybita i strasznie skacze. Potem okazało się, że łożysko główki ramy jest rozwalone. Tymczasowo zostało to naprawione. Zamówię tutaj nowe łożyska i będziemy działać z tematem, się wymieni. I czwartego dnia, w sumie piątego dnia, bo czwartego dnia nie jeździł, bo no, po prostu padało. Coś zaczęło piszczeć w tylnym kole. Zdjąłem właśnie kółeczko. Okazało się, że szczęki są rozwalone. Tutaj ta część mi wpadła do kanału, tego nie będę nawet szukał, ale tutaj widać, że ta szczęka też jest pęknięta. Nie wiem, co to się stało, że to pękło, jakim to cudem się stało. Jeszcze się nie spotkałem z czymś takim. W każdym razie będę musiał gdzieś zamówić takie szczęki. Nie wiem, czy są dostępne nawet. Zamówię i się założy. Tutaj w środku widzę, że coś się też tu dzieje. Nie wiem, czy tu była jakaś podkładka. Coś tu się dzieje. Coś tu się dzieje. Oczywiście wlecą też nowe łożyska, bo, no bo to trochę, trochę, yy, trochę kuleje. Trochę słychać, że kuleje z tej strony. Z tej strony to samo. No i nowy uszczelniacz od razu założymy.
Także tak to wygląda z tą używką. Yy, myślałem, że pojeździ trochę i dopiero będzie coś do roboty, a nie, że kurczę od razu po, po kupnie trzeba będzie tutaj pakować. No w każdym bądź razie no, myślę, że po usunięciu tych chochlików będzie wszystko ok. Yy, tutaj zdejmę jeszcze to koło i w tym kole też łożyska wymienię, bo na pewno są walnięte. Jak znajdę jakieś części, yy, zawsze części będę dawał w opisie filmu. Jakby tu ktoś szukał, to, to żeby mógł sobie yy, znaleźć i zakupić też. No myślę, że myślę, że powinienem dostać takie szczęki gdzieś. Przyszły łożyska, tak wygląda to od strony hamulca. No jest tutaj rozwalone, strasznie chlupie. To od strony, yy, od strony zębatki jest w miarę ok. Od strony zębatki jest łożysko sześćdziesiąt dwa zero jeden R S, a ja założę tutaj yy, sześćdziesiąt dwa zero jeden Z. Yy, te są z metalowym zamknięciem i wydaje mi się, że to będzie mocniejsze. Dobrze. Pierw sobie zaprasuję to. To mniejsze łożysko to jest sześćdziesiąt zero jeden Z Z i do tego uszczelniacz idzie taki. Oryginalnie nie ma tutaj oznaczeń jako takich. W każdym bądź razie on tutaj jest taki, yy, nie wiem, czy to będzie widać, o, to jest zwykły gumowy, bez żadnego, yy, bez żadnej sprężynki, a tutaj wleci taki ze sprężynką i to jest dwadzieścia cztery trzydzieści dwa cztery. No. Pierw wbijam tego. Hmm. Tego nasadeczka i przez nasadeczkę równiutko. Jedną ręką to można w nosie pogrzebać. Teraz druga strona. Góreczka i łożysko. Wejdzie lżej. Tylne koło czeka teraz na szczęki, bo jeszcze nie dotarły. Przednie łożyska to są sześćdziesiąt trzy zero jeden R S.
To jest jeszcze takie w miarę, chociaż też już słychać. To już jest bardziej zużyte. To było od strony tarczy. Także to wymieniamy. A uszczelniacze zakładam dwadzieścia trzydzieści siedem na siedem. Tutaj były troszkę inne uszczelniacze. O takie. Jak widać, swoje dobre czasy już mają dawno za sobą. Są dosyć twarde. No już nie spełniają swojej funkcji. Różnią się troszeczkę. Te mają taką wypustkę, te nie mają, ale to w niczym nie przeszkadza. Mają tutaj tak samo podwójne zabezpieczenie. Tak jak i te, tylko że to już w ogóle nie działało. A to z tyłu no też prawie nie działało. Dobra, nabijam łożyska. Ja zakładam tutaj sześćdziesiąt trzy zero jeden Z. Dobrze jest sobie wspomóc nasadką, taką, która pasuje po zewnątrz tutaj łożyska. Teraz uszczelniacz. Tak samo. I staramy się równo. Lekko zagłębię. Nie na maksa, ale tak, żeby to w miarę równo było. No. I druga strona. Też, żeby nie zapomnieć o tulejeczce. I drugie łożysko. Tutaj przychodzą takie mm, tulejki i one wchodzą właśnie tutaj i tu się uszczelniają. I ja sobie wezmę te tulejki na wiertarkę i przeczyszczę je leciutko papierem ściernym, żeby te powierzchnie były gładkie. Wtedy dłużej wytrzymają te uszczelniacze. I tak założyłem sobie wszystkie trzy tulejeczki, przykręciłem. I teraz takim wyczyścimy to. Jak to będzie za słabo, to przejdę na papier ścierny. Ale wydaje mi się, że chwilę czasu poświęcę tym i będzie ładnie. Urządzenie niebezpieczne, także robicie to na własną odpowiedzialność.
No i tak to wygląda. Myślę, że ładnie to wyszło i te symeringi nie będą się niszczyć, bo to jest teraz ładnie gładziutkie, nie jest szorstkie. Trochę, trochę pracy poświęcone, ale naprawdę warto, bo to się później zwróci w długiej eksploatacji.
No i tak to się prezentuje po montażu. Tulejeczki ładnie się świecą. Tutaj do odgruzowania jeszcze muszę wymienić tą sprężynę na mocniejszą, bo tutaj stopka lata. Nie chcę bardziej naciągać hamulca, bo znowu się stanie to, co się działo wcześniej. No i żeby go odgruzować, to jeszcze ten fotel trzeba by wymienić, bo tutaj jest wszystko potrzaskane. Jak znajdę, to wymienię chłopakowi, żeby było już wszystko cacy. I wydaje mi się, że gruz z niego <laughs> zniknie wtedy. No, poza tym to motorek fajnie śmiga. Pozdrawiam i do następnego. Cześć.